W dzisiejszym odcinku Fury zawalczy z Ngannou. Z kim trenuje Zuckerberg? PFL zaczyna współpracę z USADA. 30-latek kończy karierę w MMA. Jędrzejczyk wraca do oktagonu UFC. Zawodnik UFC dorabiał na Uberze. Francis Ngannou, były mistrz UFC w wadze ciężkiej, zadebiutuje w boksie przeciwko niepokonanemu Tysonowi Fury. Potwierdzone informacje o walce pojawiły się od dłuższego czasu i teraz mają już oficjalny charakter. Starcie odbędzie się 28 października w Rijadzie, w limicie wagi ciężkiej. Nie ma jeszcze informacji na temat rękawic, które zostaną użyte. Fury jest faworytem wśród bukmacherów i kibiców, mając na koncie 33 zwycięstwa w 34 walkach bokserskich. Ngannou po nieudanych negocjacjach z UFC dołączył do organizacji PFL i zadebiutuje tam w pierwszej połowie przyszłego roku. Poważnie rozważana jest walka pomiędzy dwoma biznesmenami, Elonem Muskiem i Markiem Zuckerbergiem. Zuckerberg, założyciel Facebooka, trenuje z dwoma mistrzami UFC, podczas gdy Musk trenował z byłym mistrzem Georgesem St. Pierre'em. Obaj panowie poważnie podchodzą do treningów MMA. Dodatkowo Zuckerberg miał okazję trenować pod okiem Izraela Adesanyi i Aleksandra Volkanowskiego. Spekulacje na temat walki pomiędzy Muskiem a Zuckerbergiem trwają od kilku tygodni. Kilku zawodników PFL zostało przyłapanych na stosowaniu niedozwolonych substancji. W związku z tym organizacja PFL podjęła współpracę z agencją antydopingową USADA, która również współpracuje z UFC. USADA natychmiast rozpoczęła działania, a zawodnicy zostaną przeszkoleni w tym tygodniu. Informacje o współpracy przekazało ESPN. Zasady testowania PFL i UFC będą podobne, z niewielkimi różnicami, dostosowanymi do formatu sezonu turniejowego PFL. Nieznane są jednak konkretne zmiany w programie antydopingowym. Zawodnicy nie będą karani za brak aktualizacji swojej lokalizacji. Decyzja organizacji, która niedawno zatrudniła takich zawodników jak Francis Ngannou i Jake Paul, jest wynikiem wielu przypadków stosowania niedozwolonych substancji przez zawodników w tym roku. Komisja sportowa w Nevadzie wykryła, że Daniel Torres, Thiago Santos, Krzysztof Jotko i Rob Wilkinson stosowali niedozwolone substancje. Jeśli podoba Ci się nasz content, będziemy bardzo wdzięczni za każde polubienie filmu oraz zapraszamy do subskrypcji kanału MMA Info. 30-letni Kevin Lee zdecydował zakończyć swoją karierę w MMA po nieudanym powrocie do UFC. Zawodnik ogłosił tę decyzję na swoich mediach społecznościowych. Lee ostatnio wystąpił w oktagonie UFC na gali UFC on ESPN 48, gdzie szybko przegrał swoją walkę. Zawodnik opisał swoją decyzję na swoim profilu na Instagramie jako MTP. Krótko mówiąc, zdecydowałem się na przejść na sportową emeryturę z MMA i UFC. Walczyłem 12 lat. 12 długich lat byłem najlepszym zawodnikiem, jakim mogłem być. Dużo ciężkiej pracy, poświęcania, aby być najlepszą wersją siebie. Kiedy patrzę na swoją historię, to było to naprawdę dobra kariera. Walczyłem z wieloma twardymi zawodnikami, mocnymi rywalami. Zawsze dawałem dobre pojedynki. Nigdy nie unikałem walki i starałem się szukać wyzwań, robić rzeczy, których myślałem, że nie jestem w stanie dokonać. Marcin Prachnio zanotował porażkę w swojej ostatniej walce w organizacji UFC. Dla polskiego zawodnika było to już piąte niepowodzenie w amerykańskiej federacji. Jednak Marcin nie traci ducha i zapewnia, że wyciągnie cenne wnioski z tego doświadczenia. Po przegranej zawodnik opublikował wpis na Instagramie. Właśnie wróciłem do domu, cały i zdrowy. Przywitała mnie radosna rodzinka. Teraz czas na odpoczynek. Później trzeba wyciągnąć wnioski z walki i dalej pracować. To nie jest koniec historii.
Karolina Kowalkiewicz, która niedawno odniosła kolejne zwycięstwo w walce w oktagonie UFC, znowu pojawiła się na treningu w klubie American Top Team. Aktualnie nieznane są informacje dotyczące powrotu Karoliny do walki oraz tożsamości jej kolejnej rywalki. W najnowszym wpisie na Instagramie Polki można przeczytać: Kocham podróżować, poznawać nowych ludzi i nowe miejsca, ale jeszcze bardziej kocham wracać do mojej treningowej rutyny. Joanna Jędrzejczyk po roku od swojej ostatniej walki w oktagonie UFC, pomimo ogłoszenia sportowej emerytury, zaskakuje wszystkich informacją, że powróciła do treningu w American Top Team z myślą o kolejnej walce. Czyżby nadchodził wielki powrót polskiej zawodniczki? Wróciłam do American Top Team w styczniu, bo szukałem powrotu do walki. Jednak od 2020 roku walczę z poważną kontuzją, która się pogorszyła i jest przez nią bardzo źle. Musiałem przejść operację. Teraz muszę chodzić na fizjoterapię przez następne 5 do 9 miesięcy, by w ogóle móc myśleć o powrocie do formy i do uprawiania jakiegokolwiek sportu. Jędrzejczyk udzieliła odpowiedzi na pytanie dotyczące swojego zainteresowania treningami nowej generacji zawodników mieszanych sztuk walki, jeśli nie powróci do oktagonu jako zawodniczka. Polka wyraźnie określa swoje stanowisko w tej sprawie. Nie chcę być trenerem, ale widzę siebie jako osobę, która pomaga i trenuje z innymi. Wszystko dlatego, że będę trenowała zawsze, do końca mojego życia. Kocham sport i to bardzo. Alexandre Pantoja po fenomenalnej walce z Brandonem Moreno na UFC 290 zdobył tytuł mistrza wagi muszej UFC, zwyciężając decyzją sędziów. Jednak niewielu wie, że przez pół roku dzisiejszy mistrz UFC pracował jako kierowca Ubera, aby utrzymać swoją rodzinę. Brazylijczyk znalazł się w trudnej sytuacji finansowej w 2020 roku, gdy wybuchła pandemia COVID-19, która sparaliżowała normalne życie społeczne na całym świecie. Teraz Alexandre wspomina tamten czas w następujący sposób. Nie chcę powiedzieć, że UFC powinno płacić zawodnikom więcej. Nie próbuję tego zrobić, ale chcę, żeby ludzie zrozumieli. Kiedy nadszedł COVID, moja rodzina wróciła do Brazylii. Ja trenowałem do walki i wygrałem ją po dobrym starciu. Potem sprowadziłem rodzinę do USA, wpłaciłem zaliczkę na dom i musiałem trochę zainwestować w życie. Jestem rodzinnym facetem i nie mogę żyć bez swojej rodziny. Sprowadziłem ich do siebie, ale po wpłaceniu zaliczki brakowało nam na życie. Co miałem zrobić? Nie mam tatusia, który sypnąłby groszem. Nie miałem nikogo w Stanach, takie jest życie. Jestem facetem, nauczyłem się tego w młodym wieku, że muszę się zająć swoimi sprawami, muszę o siebie zadbać. Moja żona zaczęła pracę, ja zacząłem pracować dla Ubera. To było coś w stylu, o mój Boże, to zawodnik UFC, a jeździ na Uberze. Nie chcę zarzucać niczego na UFC, bo kocham ich i są najlepsi na świecie. Opiekują się zawodnikami. UFC dało mi wszystko, co mam, ale musiałem też zadbać o dzieci. Borys Dzikowski na kanale MyMMA.pl odpowiedział, co uważa na temat swojego przyszłego rywala Damiana Mieczkowskiego.
Nie śledziłem jakoś skrupulatnie Damiana. Wiem, że startował w formułach stójkowych, w formułach grapplerskich i w formułach MMA, więc jest na pewno przekrojowym zawodnikiem doświadczonym w każdej z tych płaszczyzn, więc teraz będzie trzeba to sprawdzić tak naprawdę w sobotę, jak Damian to łączy i jak to będzie wyglądało w walce. Oczywiście mamy założone jakieś scenariusze i pod to przygotowywaliśmy się, pod to gdzieś mnie trenerzy ustawiali, ale jeżeli miałby się ten scenariusz, który założyliśmy, nie sprawdzić, no to jestem gotowy na całą walkę MMA, więc jeżeli trzeba będzie, to będziemy się bili, jeżeli będzie trzeba, to będziemy się mocować, a jeżeli będzie trzeba, no to będziemy się kulać, więc
Dzikowski wyznaczył również faworyta w starciu Kęsik vs Janikowski.
Ciężko mi powiedzieć, kto jest faworytem w tym starciu, ale jeżeli miałbym obstawić, mam kopyto przy łbie i pytają mnie, kto walkę wygrywa, to wydaje mi się, że Cezary Kęsik.
Kamil Gawryjołek na kanale fightsport.pl odniósł się do tematu swojej kariery w KSW.
Tak, przede wszystkim i doświadczenie, i pewność siebie. No, czym więcej tych jest walk, tym pewność siebie wzrasta, wygranych <laughs> przede wszystkim, ale i pewność siebie, doświadczenie, obycie z klatką, z widzami, z mediami, więc tak, no na pewno to jest dla mnie mega doświadczenie, kolejne doświadczenie i krok gdzieś tam do jakiegoś tam większego.
Kamil odniósł się również do tematu nawoływania walki o pas.
Z tego, że to wiem, jaka to jest ciężka praca, ile to kosztuje. I ja powoli tak naprawdę, ja tam jestem dopiero początkującym tym zawodnikiem, bo mam 4 walki. Nie mam czego krzyczeć, nie lubię krzyczeć. Tak naprawdę umiejętności się obronią, więc na spokojnie tak naprawdę traktuję. Nic nie krzyczę, nic nie wołam, ciężko trenuję i kiedyś ciężką pracą mam nadzieję, że przyjdzie ten rezultat.
Został zapytany o przyszłość po nadchodzącej walce.
Gdzieś tam już są plany, żebym jeszcze w tym roku się raz pobił, więc myślę, że końcówka roku gdzieś jeszcze na pewno mnie zobaczycie. Teraz Strife i myślę, że później następną to będzie KSW. Końcówka roku chciałbym jeszcze zrobić w tym roku, jeżeli wszystko mi pozwoli, zdrowie, obowiązki, to chciałbym w tym roku jeszcze raz, 2 razy zawalczyć. Na pewno na Strife'ie teraz i
Kamil odniósł się również do pojedynku Bajor vs De Fries.
ciężko, ciężko, choć liczę na niego, no jako Polak chciałbym, żeby wygrał. To jest waga ciężka, tutaj jeden cios może zawsze wszystko tak naprawdę zaprzepaścić, ale kurczę, no Phil De Fries idzie mocno, naprawdę jest wielkim chłopem, dużym, myślę, że będzie go obalał i będzie go dusił, tłamsił. Myślę, że to druga runda, choć chciałbym, żeby wygrał Bajor, choć myślę, że to się zakończy max, druga runda i Phil będzie dalej mistrzem.
Gabaryty jednak zadecydują?
Myślę, że tak, gabaryty, ta siła, pewność siebie, myślę, że tak, to go napędza na pewno, no, tak jak wygrywając, tak jak i mnie i każdego zawodnika napędza wygrane, myślę, że tak, Phil De Fries go w drugiej rundzie po prostu dogniecie, zgniecie, stłamsi. Po prostu wydaje mi się, że warunki fizyczne jeszcze Bajora nie są na to, żeby pokonać po prostu Phila De Friesa.
Skład narożnika Błachowicza wzbudza wiele dyskusji. W Salt Lake City polski zawodnik nie będzie miał wsparcia szkoleniowców od parteru, co jest zrozumiałe, biorąc pod uwagę, że Alex Pereira jest zawodnikiem skupionym głównie na walce w stójce. Sam Błachowicz ma dość spekulacji i odpowiedział kibicom. Spokojnie ludzie, nie panikujcie, troszeczkę wiary. Bo jak tak będziecie wątpić, zamkniecie się w klatce, to nigdy nie wyjdziecie z tego komputera. Będziecie siedzieć, marudzić, szukać dziury w całym. Bez sensu, szkoda zdrowia i energii.
Belal Muhammad zabrał głos w sprawie Colby'ego Covingtona, wyrażając niskie zdanie na temat umiejętności Chaosa i krytykując go ostro. Chris Boden, dziennikarz, spotkał się z Muhammadem, aby porozmawiać o aktualnej sytuacji zawodnika i dowiedzieć się, czy udało mu się znaleźć rywala na kolejną walkę w oktagonie UFC. Myślę, że Colby jest najłatwiejszym rywalem w całej dywizji. On znalazł się tak wysoko, tylko dlatego, że gada głupoty do kamer i ma Donalda Trumpa w swoim narożniku. Co powiedział Colby na temat Leona Edwardsa? Co do Leona, to facet znajduje się w takim miejscu, w którym ja również jestem. Ma doskonałą serię zwycięstw. Wygrał 10 kolejnych walk, podobnie jak ja. W naszym starciu nie było rozstrzygnięcia. Mamy niedokończony biznes. Kiedyś musimy to rozwiązać, napisać zakończenie tej historii. Dricus Du Plessis osiągnął szczyt w kategorii średniej i pozostało mu tylko stawić czoło obecnemu mistrzowi, Israelowi Adesanyi. Podczas UFC 290 Bo Nickal imponująco zanotował kolejne zwycięstwo. Amerykanin wypowiedział się na temat przyszłej konfrontacji z Dricusem Du Plessis. W końcu się zmierzymy, jestem pewien, nie wiem, czy pokona mistrza, ale jeśli tak, na pewno zawalczymy i będą to dla mnie łatwe pieniądze. Organizacja Strife ogłosiła main i co-main event nadchodzącej gali w Lublinie, która odbędzie się 12 sierpnia w Centrum Spotkania Kultur. W głównym wydarzeniu zawodnik KSW Kamil Gawryjołek zmierzy się z doświadczonym zawodnikiem z Rumunii, Zoltem Ballą, w kategorii ciężkiej. Druga ważna walka wieczoru to pojedynek dwóch zawodników z przeszłością w KSW, Roberta Maciejowskiego i Huberta Szymajdy. Maciejowski stoczył ostatni pojedynek na gali KSW 72, natomiast Szymajda przegrał swoje ostatnie dwie walki. Oba starcia będą okazją dla zawodników do powrotu na zwycięską ścieżkę i dla Szymajdy do zaprezentowania się przed własną publicznością w Lublinie. Damian Stasiak przed swoją walką z niemieckim zawodnikiem Pascalem Hinzenem pokazał swoje przygotowania na mediach społecznościowych. Sebastian Przybysz, były mistrz wagi koguciej KSW, jest bardzo zmotywowany przed nadchodzącą walką KSW 84. Polak zmierzy się z silnym zawodnikiem Islamem Djabrailowem. Przybysz wyraził w swojej wypowiedzi na oficjalnej stronie Federacji KSW, że mimo braku pasa mistrzowskiego nadal uważa się za jednego z czołowych zawodników w swojej kategorii wagowej. Uważam, że ze szczytu wcale nie spadłem, nie wspinam się więc na niego ponownie. Będę raczej tą górą próbował jeszcze podbudować, żeby szczyt był jeszcze wyżej. Czuję, że to, iż nie mam pasa, niewiele znaczy, bo dalej jestem inspiracją dla innych ludzi i mogę ich do czegoś fajnego doprowadzić. Znowu jestem na fali i nie zejdę z niej, bo chcę dawać innym jeszcze lepszy przykład. Robert Ruchała udostępnił na swoim kanale YouTube film, w którym prezentuje swoją obecną formę przed walką z Saladinem Parnasem. Kto według Was zwycięży w tym pojedynku mistrzowskim? Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.